Witaj na moim kanale Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. Dzisiaj kolejny odcinek morsowania, który zacznę od tego, gdzie odpowiem na pytanie, dlaczego akurat ja rozpocząłem morsowanie. Otóż ja u siebie od kilku lat zaobserwowałem pewną właściwość organizmu, która polega na tym, że od strony praktycznej wygląda to tak, jakbym miał uszkodzoną osłonę termiczną swojego organizmu przed temperaturą. Czyli mówiąc krótko, w tych warunkach, tak jak w tej chwili jestem i stoję, ja powinienem być w czapce, w futrze, w kalesonach, w butach zimowych i tak dalej. Ponieważ rozpocząłem morsowanie dużo wcześniej, w związku z tym dzisiaj stoję tak jak stoję, jest mi ciepło. Przedtem byłoby mi zimno, natomiast w tej chwili jest ciepło. Celem tego morsowania jest to, żebym ja mógł na Sylwestra pójść, położyć się spać normalnie w piżamie, a nie w piżamie, w kalesonach i czapce. Temperatura powietrza osiem i dziewięć dziesiątych stopnia Celsjusza. Temperatura wody przy brzegu osiem i dziewięć dziesiątych stopnia Celsjusza. Dziś towarzyszy mi dzielnie moja żona, która ma problemy z lewym stawem skokowym oraz w prawej nodze z czwartym paluchem, który gdzieś tam coś uszkodziła kiedyś. Ona zanurzać się w całości nie będzie. Dzisiaj okazuje się, że temperatura powietrza i wody jest taka sama. W związku z powyższym, jeżeli uda mi się rozebrać do slipków i na powietrzu troszkę poćwiczyć, to tak samo bez problemu powinienem wejść do wody. To jest teoria, praktyka, zobaczymy jaka będzie. Dzisiaj jest dość duży wiatr, co wzmaga poczucie zimna. Ja się nie poddaję, dalej się rozgrzewam. Moja żona w ramach krioterapii wchodzi do wody. Głośniej!
Zimna!
No, czyli żona czuje, jak woda jest zimna. Ale to każdy czuje. A ja zapewne bym już dawno uciekł z tej wody, ale żona jest twardy człowiek, więc ona stoi.
Bolą nogi. Ale chwilę postoi, tak?
Moja żona wchodzi do wody tak jak większość osób morsujących, czyli zbyt dużo czasu się nie przejmuje rozgrzewką, tylko po prostu rozbiera się i idzie. I zanurza się tak, jak jej ciało na to zezwala. Ja natomiast w przeciwieństwie do żony potrzebuję mieć ciepło od środka, czyli potrzebuję się rozgrzać. W związku z tym mój sposób wejścia do wody jest zupełnie inny aniżeli żony. Żona weszła raz, a dobrze i jest zanurzona. Ja w tym czasie prawdopodobnie bym zrobił trzy albo cztery wejścia i wyjścia.
Ciepło?
No, granice możliwości mojego organizmu zobaczymy. O. Dzisiaj zanurzam się w czapce. Tu musi grzać coś.
Rękawiczki chcesz?
O. No tak, obuwie neoprenowe chroni stopy. Tu. Tu. Ha. W wodzie, w wodzie jest mniej więcej ha. Tak samo jak na powietrzu. Dzisiaj będzie krótko. U. Hop. Ha. Dzisiaj rekordem życiowym jest zanurzenie się w wodzie. Ho. Drugie podejście. Ho. Od razu robię głębokie wdechy, wydechy. Wdech, wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Starczy. Uff.
Brawo!
Przy wychodzeniu jest ciepło. Pomimo, że wiatr wieje. Pomimo, że wiatr wieje.
Kilka chwil po wyjściu z wody. Jak widzicie, jest mi ciepło, tylko że jestem w czapce. Tak, muszę być w czapce. Mogę czapkę zdjąć, ale to w tej chwili nie ma potrzeby. Jestem w czapce, więc organizm znowu po raz kolejny zareagował bardzo dobrze, to znaczy, że moje metody zanurzania i rozgrzewki są bardzo dobre. Jest mi od środka ciepło i to jest najważniejsze. W tej chwili mam ubraną podkoszulkę z krótkim rękawkiem oraz cieniutki sweterek i jest mi ciepło. Jeszcze dziesięć minut temu przed zanurzeniem się w wodzie było mi zimno, trzęsło, natomiast w tej chwili jest ciepło, jest, mam takie ciepło od środka, tak jakby mnie parzyła skóra od środka, tak jest po prostu ciepło. Teraz pokrótce przedstawię tajemnicę mojego morsowania. Punkt pierwszy to jest aklimatyzacja ciała do warunków zewnętrznych powietrza, czyli najpierw ochładzamy ciało w powietrzu. Ja to robię za pomocą odpowiedniej rozgrzewki, tak żeby od środka czuć ciepło. Drugi element, jeżeli od środka czuję ciepło, wchodzę do wody. U mnie to wchodzenie wody wychodzi kilka razy, czasami jest raz, rzadko, najczęściej dwa, trzy podejścia robię, zanim się całkowicie zanurzę w wodzie. Trzeci temat i wydaje mi się najważniejszy z tego wszystkiego, to jest taki, że po wyjściu z wody należy bardzo szybko wytrzeć się do sucha suchym ręcznikiem oraz założyć ubranie, żeby było ciepło. Jeżeli nam jest ciepło od środka, po wyjściu z wody jesteśmy wygrani i to jest tajemnica mego sukcesu. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, dowiedziałeś się czegoś nowego, to jak zwykle łapka w górę i zapraszam do komentarzy oraz subskrypcji kanału.